Grzegorz Rossa. Ciężkie czasy dla agentów. Część dziewiętnasta. Obawy rozpadu Moskowii wyrażają publicznie nie tylko eksperci, ale też prezydent Federacji Rosyjskiej. Konflikty etniczne są śmiertelnie niebezpieczne dla Rosji i mogą spowodować jej rozpad, jeśli rządowi nie uda się zapobiec nacjonalizmowi przechodzącemu w przemoc i bardziej zdecydowanie likwidować rozruchy, powiedział Dmitrij Miedwiediew. Prezydent Rosji powiedział, że milicja musi działać twardziej, by tłumić takie zamieszki, do których doszło jedenastego grudnia nieopodal Kremla. Fani piłki nożnej i rasiści skandujący Rosja dla Rosjan starli się z milicją i pobili ludzi z mniejszości etnicznych na Kaukazie. Miedwiediew powiedział w trakcie posiedzenia organu doradczego Rady Państwowej, że regionalne władze muszą ściślej współpracować z grupami etnicznymi w celu zapobieżenia wzrostowi agresywnego nacjonalizmu. Konflikty międzyetniczne są śmiertelnie niebezpieczne dla Rosji, powiedział Miedwiediew, podkreślając, że nie wolno dopuścić do tego, by jacyś głupcy zniszczyli nasz wspólny dom. Podczas posiedzenia doszło do wymiany zdań między prezydentem a premierem, piszą agencje. Premier Władimir Putin wskazał na Z S R R jako na przykład przyjaznych konfliktów między różnymi grupami etnicznymi. Prezydent Miedwiediew oświadczył, że doświadczeń radzieckich nie można powtórzyć. Czy możemy powtórzyć to, co zostało zrobione w czasach Z S R R? Nie, to niemożliwe, powiedział Miedwiediew, przypominając, że Związek Radziecki był państwem opartym na ideologii i bardzo surowych prawach. Rosja jest inna, dodał. jedenastego grudnia doszło do starć pseudokibiców piłkarskich i nacjonalistów z milicyjnymi siłami specjalnymi OMON na placu Maneżowym w samym sercu Moskwy. Obrażeń doznały trzydzieści dwie osoby, a sześćdziesiąt sześć zostało zatrzymanych, gdy manifestacja przekształciła się w starcia między milicją a tysiącami nacjonalistów i fanów piłki nożnej. Domagali się ukarania winnych śmierci jednego z kolegów, który zginął w bójce z przybyszami z Kaukazu. To zdarzenie wywołało kolejne akty przemocy podyktowane ksenofobią. Warunkiem realizacji sposobów zapobieżenia rozpadowi Federacji Rosyjskiej zaproponowanych przez prezydenta Federacji Rosyjskiej jest dysponowanie pieniędzmi. Do rozpadu Federacji Rosyjskiej jest też przekonana jej opinia publiczna. Rosjanie z pesymizmem patrzą w przyszłość. Niedawno w plebiscycie Echo Moskwy ponad osiemdziesiąt procent słuchaczy uznało, że Rosja nie utrzyma jedności terytorialnej.
Są tworzone instytucje, których celem jest znalezienie sposobów zachowania integralności Federacji Rosyjskiej. W Rosji powołano grupę ekspertów z grona najwyższych urzędników państwa, która bada genezę ludowych rewolucji w Tunezji i Egipcie. Władze kraju obawiają się powtórzenia u siebie wydarzeń, do których doszło w Afryce Północnej. Tam przepaść między bogatymi a biednymi wynosi jeden do pięciu, w Rosji jeden do szesnastu, mówi jeden z członków powołanego zespołu. W skład zespołu weszli najwyżsi przedstawiciele M S W, służb specjalnych oraz kancelarii prezydenta Rosji. Zespół, który zbiera się w jednym z budynków rosyjskiej służby wywiadu zagranicznego, ma przygotować rekomendacje dla rządzących, jak uniknąć scenariusza, który spotkał obalone reżimy w Tunezji i Egipcie. Pozycja Rosji w tym regionie jest teraz mocno osłabiona, powiedział anonimowo gazecie Argumenty i Fakty jeden z członków zespołu, pracownik kancelarii prezydenta Federacji Rosyjskiej. To, co obserwujemy, świadczy o tym, że mamy do czynienia z katastrofalną przepaścią między bogatymi a biednymi. Tam, w Egipcie i Tunezji, różnica wynosi około jeden do pięciu, u nas jeden do szesnastu. Tak więc mamy co analizować, dodał. W obliczu nieuchronności rozpadu przywódcy Moskowii stoją przed tym samym problemem, co przywódcy trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Odpowiedzialności karnej za swoje zbrodnie. Po rozpadzie Federacji Rosyjskiej byli przywódcy i funkcjonariusze Moskowii będą ścigani tak samo jak zbrodniarze trzeciej Rzeszy Niemieckiej, jak podejrzani o popełnienie zbrodni na terenie byłej Jugosławii, Ruandzie, et cetera, et cetera. Powstaną odpowiedniki Centrum Szymona Wiesenthala. Przywódcy Federacji Rosyjskiej wiedzą o tym bardzo dobrze i z pewnością zawczasu podejmą starania zaradzenia temu. Gdyby szefowie specsłużb Moskowii nie podjęli odpowiednich działań, ściganie zbrodniarzy Moskowii wyglądałoby jak ściganie zbrodniarzy trzeciej Rzeszy Niemieckiej. Dynamikę ścigania zbrodniarzy trzeciej Rzeszy Niemieckiej można zobrazować modelem pożaru. Sukcesy złapania poprzednich zbrodniarzy podsycały żarliwość ścigania następnych. Nawet końce są podobne. Dopalający się pożar usiłuje podpalić, co się tylko da. Kiedy przegrzebuje się pogorzelisko, znajduje się ślady oddziaływania pożaru na przedmioty, których przedtem o to się nie podejrzewało. Podobnie po wyczerpaniu się autentycznych zbrodniarzy trzeciej Rzeszy usiłuje się ścigać osoby podobne. Przez jedną trzecią, czyli trzydzieści dwa przecinek dwadzieścia trzy procent drugiej wojny światowej Moskowia i Trzecia Rzesza Niemiecka były sprzymierzeńcami i zbrodnie popełniały razem. Kiedy upowszechni się wiedza o pomocy Hitlerowi w zdobyciu władzy nad Niemcami, zbrodnie trzeciej Rzeszy Niemieckiej mogą zostać włączone do zbrodni Moskowii jako ich podzbiór.
Ze względu na korzyści przerzucanie win trzeciej Rzeszy Niemieckiej na Moskowię może stać się półoficjalną czy nawet oficjalną polityką Niemców. Pożar ścigania zbrodniarzy trzeciej Rzeszy Niemieckiej może przerzucić się na zbrodniarzy Moskowii i płynnie być kontynuowany. Gdyby zbudowano nekropolię katyńską w Polsce, stworzono by w ten sposób pierwszy tak wielki pomnik ofiar sowieckiego ludobójstwa, dorównujący znaczeniem K L Auschwitz, symbolowi ludobójstwa niemieckiego. Odwiedzające nasz kraj oficjalne delegacje państwowe składają wizyty w K L Auschwitz, oddając hołd ofiarom Niemców. Gdyby w ten sam sposób mogły oddać hołd ofiarom Sowietów, zbrodnie stalinowskie, których ogromu świat zdaje się dziś nie dostrzegać, spotkałyby się w oczach światowej opinii publicznej z takim samym potępieniem, jak zbrodnie hitlerowskie. To przeklęta ziemia. Dlatego chciałbym, by wszystkie cmentarze ze wschodu przenieść do Polski, żeby ciała pomordowanych w Miednoje czy w Smoleńsku spoczęły w naszej ziemi, żeby stworzyć dla nich wielkie mauzoleum, coś monumentalnego, miejsce budowania pamięci narodu. To jest jednak zadanie dla architektów, a nie dla mnie. To, że nie powstał jeszcze klub krajów poszkodowanych przez Rosję sowiecką, domagający się wypłaty odszkodowań za zbrodnie i rabunki, wynika najprawdopodobniej z połączenia głupoty rządzących w tych krajach polityków z pracą działającej wewnątrz nich postsowieckiej agentury. Ale oto z zupełnie nieoczekiwanej strony pojawiła się pierwsza jaskółka w tej sprawie. Prezydent Iranu Ahmadinejad zaapelował o rozpoczęcie debaty nad tym problemem. Ściganie zbrodniarzy Moskowii może mieć przebieg bardziej drastyczny od ścigania zbrodniarzy trzeciej Rzeszy Niemieckiej z porwaniem Adolfa Eichmanna przez Mossad czternastego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku w Bancalari w Argentynie włącznie. Może być bardziej podobne do wojny domowej w Moskowii po puczu Lenina i Wielkiej Czystki Stalina. Takie praktyki już podjęto w ramach przygotowań do sprzedaży specsłużbom państw zachodnich nadmiaru agentury mającego powstać na skutek kontrolowanego rozpadu Z S R R. Merz na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych był oskarżony o malwersacje finansowe i spędził ponad półtora roku w więzieniu. Stało się to prawdopodobnie z powodu konfliktu, jaki zaistniał na linii komunistyczny wywiad wojskowy, Służba Bezpieczeństwa. Obrońcą Załuski w procesie karnym był adwokat Władysław Pociej, według dokumentów I P N kontakt operacyjny Lucy, o czym była mowa w kilku wydaniach Gazety Polskiej.
W latach dziewięćdziesiątych Jan Załuska został porwany i był torturowany w celu wyłudzenia okupu w wysokości sześciuset tysięcy dolarów. Według prasy za jego porwaniem mieli stać oficerowie W S I, którzy nielegalnie próbowali przejąć rafinerię Trzebinia. Najgorliwsi łowcy zbrodniarzy Moskowii będą się rekrutowali z funkcjonariuszy średnich i niższych szczebli specsłużb Moskowii i agentów wpływu. Ze ścigania zbrodniarzy Moskowii uczynią swój sposób na życie, źródło utrzymania i sadystyczną rozrywkę wywierania zemsty na swoich byłych przełożonych, których własną ręką strącili z ich stanowisk w niebyt i poniżenie. Jeżeli szefowie specsłużb Moskowii nie podejmą odpowiednich działań, pożar ścigania zbrodniarzy Moskowii nie wygaśnie, dopóki ostatni szczur nie zostanie wyciągnięty z ostatniej dziury, a wszystkie potencjalne kryjówki sprawdzone powielokroć. Jak można obronić się przed pożarem? Na przykład traper broni się przed pożarem prerii, podpalając ją samemu, czym bliżej siebie. Na początku ogień nie jest groźny. Można bezpiecznie przebywać blisko niego. Żeby ogień mógł stać się groźny, musi od sapera podpalacza oddalić się na odległość, z której już mu krzywdy zrobić nie może. Najskuteczniejszą zaporą przed ogniem jest pogorzelisko. Podobnie szefowie specsłużb Moskowii, jeżeli za podpałkę użyją tych swoich agentów, których chcą sobie zachować, mogą pożar ścigania zbrodniarzy Moskowii ograniczyć wyłącznie do agentów, których przeznaczyli do redukcji. Wtedy kierunek pożaru będzie przebiegał od nich na zewnątrz. Dodatkowo mogą pożarowi nadać charakter słomianego ognia. Wraz ze spaleniem niepotrzebnej agentury równolegle będzie się wypalał zapał do ścigania zbrodniarzy Moskowii. Aby to mogło nastąpić, los spalonych agentów musi być tak straszny, żeby budził grozę taką, aby w międzynarodowej opinii publicznej wzbudził litość. W chicagowskich rzeźniach mówiło się, że w nich się nic nie marnuje. Nawet kwik zarzynanych świń jest wykorzystywany jako syrena fabryczna. Moskowia swoich utylizowanych agentów spożytkuje nie mniej gospodarnie.